W specjalnym wydaniu Onet Rano kolejny gość, Krystyna Kurczab-Redlich, no ekspertka od spraw rosyjskich, znawczyni tematu. Przez wiele lat pani redaktor przebywała w Rosji.
15 lat.
Jest autorką kilku książek, ale taka, którą gorąco polecam, to są Tajemnice Rosji Putina.
Wowa Wołodia Władimir.
Dokładnie. Naprawdę kompendium wiedzy na temat i Rosji, i człowieka socjopaty, który stoi na jej czele. Ja mówię socjopaty, bo mam takie wrażenie, że nikt normalny w ten sposób nie postępuje. A pani redaktor jakby nazwała dzisiaj Putina?
I ja zawsze go tam, ja od dawna go tak nazywałam i przepraszam za taki osobisty tutaj wtręt, ale od 2002 roku, kiedy ukazał się w Gazecie Wyborczej mój artykuł pod tytułem Demokracja drugiej świeżości, to było w związku z wizytą Putina w Polsce, kiedy czarno na białym pokazywałam, kto doszedł do władzy i mówiłam, że na pierwszym posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa, jeszcze zanim Putin, przed pierwszą inauguracją prezydencką Putina, on już wtedy stwierdził, to znaczy wprowadził doktrynę bezpieczeństwa zezwalającą na użycie broni jądrowej. Ja, przepraszam, pozwolę sobie zacytować. On powiedział, że musimy być naprawdę silnym państwem. Najważniejsza jest dla nas potężna, dobrze wyposażona armia, gotowa służyć ojczyźnie w obliczu obecnych i przyszłych poważnych zagrożeń. I wtedy wprowadził nową doktrynę bezpieczeństwa zezwalającą na użycie broni atomowej. Więc ja zwracałam uwagę na tę dominantę wielkomocarstwowości, która była widoczna dla takich osób jak ja od początku, a była...
Ale ja przed chwilą rozmawiałem z Aleksandrem Kwaśniewskim, który mówi, że jednak Putin od momentu, kiedy zasiadł na tronie, w cudzysłowie, zmienił się, że jednak ten Putin z początku XXI wieku to jest ktoś zupełnie inny niż Putin dzisiaj. Czy pani się zgadza z taką opinią?
Absolutnie nie. Ja uważam, że zmieniło się spojrzenie ludzi z zewnątrz na niego. Wszyscy, łącznie z niezwykle szanowanym przeze mnie prezydentem Kwaśniewskim, chcieli zobaczyć w Putinie to, co chcieli zobaczyć, a nie to, co naprawdę było.
Licząc na to, że Rosja może być demokratyczna, może być rządzona w sposób demokratyczny, tak?
Bo wszyscy pozwalali sobie na puszczenie w niepamięć 150 tysięcy ofiar czeczeńskiej, wojny czeczeńskiej, którą wydał im Władimir Putin w 1999 roku.
Przeprowadzając, zresztą wiele wskazuje na to, że przeprowadzając zamachy Aby mieć pretekst, zamachy na terenie Rosji, aby mieć pretekst do wejścia na Czeczenię.
Oczywiście w 90. Oczywiście i to było oczywiste i to było wtedy już udowodnione, że Federalna Służba Bezpieczeństwa, na czele której stał Władimir Putin, zorganizowała te zamachy. Większość liderów Zachodu puściła to w niepamięć, przeszła nad dramatem Czeczenów do porządku dziennego.
Przepraszam, bo właśnie widzimy tutaj przed ambasadą Rosji w Warszawie jakaś taka niewielka grupka osób.
A wczoraj nie można było w ogóle tamtędy przejechać, taki był tłum.
Wczoraj było tak, wczoraj było więcej.
I w momencie, kiedy nastał Putin, wszyscy bardzo się ucieszyli, że mogą widzieć w Rosji to, co chcą. Nie zauważyli, że przy Jelcynie rzeczywiście nastąpiło zbliżenie z Zachodem. Jelcyn przyjmował Kohla. Jelcyn przyjaźnił się właściwie z Kohlem, przyjmował prezydentów i premierów rzeczywiście serdecznie, chcąc się zbliżyć do Zachodu. Wszystko to puszczono w niepamięć, bo pokazał się młody i sprawny, zdawałoby się demokratyczny prezydent. I wtedy Bush powiedział, prawda, że widzi w jego oczach duszę, że zobaczył jego duszę, a niedługo, to znaczy jakiś czas potem prezydent Chirac odznaczył Putina orderem Legii Honorowej.
Ale też pamiętajmy, bo jednak ja uważam, że trzeba pamiętać, że 2001 rok to jest czas zamachów w Stanach Zjednoczonych i gdy Amerykanie przeprowadzali atak między innymi w Afganistanie, tropiąc, ścigając Bin Ladena, Rosja pozwoliła na skorzystanie z baz przy przerzucaniu tam wojsk, więc Zachód mógł mieć takie złudne poczucie, że Putin gra z nimi do jednej bramki.
Tak, tak się, ja zresztą o tym dokładnie piszę w tej książce właśnie, jak to się złożyło, dla mnie dość dziwnie, że natychmiast po tych zamachach, w parę minut później, po zamachu w 2001 roku, pierwszym telefonem, jaki odebrał prezydent Bush, był telefon od Putina, który współczuł mu wielce zamachów terrorystycznych, bo on już wie, co to znaczy terroryzm.
Miał na myśli Czeczenów. On.
Miał na myśli Czeczenów, a ja mam na myśli także pewne związki, które tutaj zostały udowodnione w tej książce z Rosji, z Al-Kaidą. Więc to, co stało się dramatem dla mnie po 2001 roku, że Stany Zjednoczone zupełnie zmieniły optykę na Kreml. Pamiętam, że Wycofywały się redakcje, które amerykańskie z Moskwy, że było ich coraz mniej i właściwie miały za zadanie zajmować się głównie pięknem rosyjskich cerkwi, a nie tym, co istnieje naprawdę.
Przepraszam, bo właśnie dostałem informację, że wiceminister obrony Ukrainy potwierdza, że rosyjskie wojska wkraczają do Kijowa od strony północnej i zmierzają w kierunku centrum. Mamy podgląd na główny plac Kijowa, na Majdan.
Znam ten Majdan.
Pusto. Też byłem tam, gdy w 2014 roku krwawo tłumiono protest Ukraińców. Widziałem rozgrywającą się tam tragedię. To straszne, że za chwilę możemy zobaczyć tam rosyjskie wojska i krwawą bitwę miejską. To wszystko jest tym bardziej tragiczne, że będzie się rozgrywało na naszych oczach, bo mamy podgląd na to, co dzieje się w Kijowie.
A dla mnie jest straszne to, że od samego początku Putin pokazywał, kim jest. Putin już poza dramatem czeczeńskim, poza aktami terrorystycznymi, on zaczął militaryzować całą Rosję. Powstawały setkami szkoły kadetów, w których bardzo wygodne dla rodzin młodych ludzi, chłopaków, dlatego że z internatami bardzo dobrze prowadzonymi, gdzie uczy się i uczono od samego początku rzemiosła wojskowego z okrzykiem za rodinu, za Putina, więc za ojczyznę, za Putina, prawda? Tak jak kiedyś było za rodinu, za Stalina. I w związku ze Stalinem druga wojna, dla nas druga wojna światowa, dla nich Wielka Wojna Ojczyźniana,
Ojczyźniana, tak.
zaczęła urastać do największego skarbu, jakim dysponował Putin. To znaczy on z tej wojny zrobił świętość totalną do tego stopnia, nie tylko, że wielka celebra, ale wprowadził ustawy zabraniające negatywnych ocen jakichkolwiek związanych z wojną.
No wielka celebra zawsze w maju. Widzimy teraz, przepraszam, mamy podgląd na dzielnicę Obłoń, to jest Kijów i właśnie od tej strony do Kijowa mają wkraczać rosyjskie oddziały. Na razie z tego, co widzę, nie widać żadnych pojazdów. Obołoń, dzielnica Kijowa, nie widać żadnych pojazdów wojskowych. Będziemy to obserwować na bieżąco. Pani redaktor, o co chodzi Putinowi z Ukrainą?
Przerażający jest.
Jaki jest cel jego?
Ja teraz to wszystko właściwie ogarniam w jedną całość. Te wszystkie puzzle, które obserwowałam i składałam od lat,
Od lat.
Zebrały się w jedną wielką, już straszliwą układankę. On planował tę wojnę od początku przez, powtarzam, militaryzację Rosji, której Zachód pozwalał sobie nie widzieć. W pierwszych 4 latach jego rządów budżet wojskowy wzrósł ośmiokrotnie. A nie mówiąc o tym, że żołdy wzrosły bardzo znacznie i w ogóle właściwie jedyną gałęzią, która podlegała rozwojowi, która uległa rzeczywistemu rozwojowi, to było wojsko. Bo cała reszta i przemysł, i nauka, to wszystko właściwie leży w gruzach, już nie mówiąc o takich drobiazgach jak medycyna, ochrona i tak dalej.
A jak pani patrzy na te sankcje, które wczoraj ogłosiła Unia Europejska, Stany Zjednoczone? Bo ja jeśli, już nawet nie chcę oceniać, czy one są ciężkie, bardzo ciężkie, natomiast mam wrażenie, że bez względu na to, jakie sankcje wobec Rosji podejmie Zachód obecnie, to i tak one nie powstrzymają tego, co dzieje się na Ukrainie i że Putin ma gdzieś te sankcje i idzie zdecydowanie na zwarcie.
Jak słyszę sankcje, to mnie zęby bolą, dlatego że od dawna widać, że racjonalnie myślący Zachód i kalkulujący patrzy tak na Putina, który od dawna jest człowiekiem żyjącym poza rzeczywistością.